No witam. Dzisiaj próba rozłożenia namiotu, który kupiliśmy w Holandii. To jest ten dworeczek, no a to jest statysta obok, piesek nasz, który jedzie z nami do Szwecji. Nie do Szwecji, właśnie. To jest to, co żona mi mówiła i się... Jedziemy do Szwajcarii na tydzień, później ze Szwajcarii do Francji. To w sumie dwa tygodnie takie atrakcyjne będą. I kupiliśmy. Chcemy zobaczyć, jak to się rozkłada, bo pierwszy raz będziemy pod namiotem z rodziną. No, więc teraz będzie próba rozkładania, zobaczenia, czy, czy wszystko jest. Dobra, to na razie. To jest od... Gdzie jest początek? Ja to mam nadzieję, że ja to później złożę.
No. Pa patrz, jak, jak to rozkładałeś. A
A, nawet instrukcja jest. Jezu, ile tych części jest, oj.
Belo!
Tu zrobiłaś supa? Super, ej.
Patrz.
Belo, Belo! Kurde, supa się zrobiła.
Bo później sznurkami jeszcze ponaciągasz, nie?
Tak, to jest ponaciągane. Widzisz, że ja tych sznurków już nie chcę ruszyć.
Mhm. I co, jak będzie ci? Będziesz wiedział już? Nie będzie ci ciężko? Już drugim razem inaczej?
Tylko to musi... Nie wiem, czy to wbije. Fajna szansa.
Tam już nie jadać, bo tylko chodziło mi z grubsza.
No. Rozłożone jest prowizorycznie, żeby wiadomo było, jak to, jak to mniej więcej rozkładać, jak to wizualnie wygląda, bo na filmach to inaczej wygląda niż, niż to robi się osobiście, wiecie. Ale nie jest tragedia, no.
Gabi mówi, że będzie po podróży ciężko rozkładać zaraz, ale jeszcze jest starsza córka. Bardziej mi możliwe, że pomoże i w dwie osoby to będzie ok. Najmłodsza ma zabawę. Na razie widać, że nie jest poprzyczepiane. No i się unosi wszystko pod, pod namiotem, dlatego jest dużo tych, tych śledzi, które mocują, żeby... Halo! I jest Vanessa. No, no dobrze, to teraz będziemy składać go z powrotem, bo nie ma sensu go rozkładać na totalnie. Jest problem z, z, z ziemią, jest jakaś strasznie twarda, bo to jest po zakładach jakichś. No i ruiny są zakładu. Dobra, to teraz będę demontował, rozkładał, składał z powrotem za przeproszeniem i na raziko. Można powiedzieć, inaczej się rozkładało. Za pierwszym takim już na biwaku pierwszym w Szwajcarii, a później już we Francji. No i siema ponownie. Złożony namiot. To tak wygląda. Nieźle. No ale jest trochę roboty. Ale jest fajny, bo jest duży. Marzyliśmy o takim namiocie od dwudziestu lat. Nie, spoko. Chcemy zobaczyć, jak to się żyje pod namiotem. Pięć, pięcioosobowa rodzina. Dobra. To na razie na tyle. Widzimy się może w Szwajcarii już.